George jest bardzo śliski.
<laughs> Przepraszam, że się śmiałam, pani Kaczko, ale się śmiałam.
Zaczyna padać. George z...
George!
Peppa i George uwielbiają śnieg.
George! Złapmy płatki.
Peppa i George łapią płatki.
O!
George złapał płatek. Peppa też złapała płatek.
O!
Przyszła Suzy owca z Suzy o...
Ui. <laughs> Witaj, Peppo. Jej, to dopiero zabawa!
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Wszyscy zjeżdżają na sankach na tamtym wzgórzu. Tam jest dużo śniegu. <laughs>
Sama zjeżdżaj.
Czy chcecie...
Tak, bardzo.
Przyjaciele Peppy zjeżdżają na sankach z górki.
Wii! Uuu!
Ojej, George pośliznął się i się sturlał.
Śmiesznie wyglądasz, George. <laughs>
George wcale nie uważa, że...
Jest chłopcem.
Bardzo łatwo ześliznąć się z górki. Może poniosę George'a?
Tato, a mnie też poniesiesz?
<laughs> Nie martw.
Tylko uważaj, żebyś sam się nie pośliznął, tatusiu.
<laughs> Nie martw się, mamo świnko. Pamiętaj, że mam fenomenalną
Masę ciała. Zjedźmy wszyscy naraz, żeby łatwiej było o wypadek.
Dobrze!
Do biegu gotowi? Start! Możemy zacząć od pana?
Ależ oczywiście!
Że nie.
<clears throat> Moja praca to przede wszystkim cyferki. Mam też sporo bardzo ważnych druczków, a także różne pieczątki, datowniki i stemple.
Wow!
Jaką fajną pracę ma pan królik. George znalazł okulary Pedra.
Głuptas, George. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Pedro!
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.